Kolejny dzień i kolejna wyprawa. Dzisiaj się wyspałem, pospałem trochę dłużej po poprzednich dwóch bardzo intensywnych dniach zwiedzania, gdzie byłem aż pod armeńską, na pograniczu Armenii i Turcji. Zwiedzałem yy, twierdzę Rabati i skalne miasto yy, w Wardzi. Dzisiaj wyruszyłem na pieszo w góry przy Kutaisi zwiedzić jaskinię. Nie pamiętam jej nazwy. A zobaczymy później. Także idziemy. Pogoda dopisuje. Na razie jest cały czas no gorąco, ale słonecznie i, i bardzo fajnie. Widoki jak w Gruzji wszystkie są rewelacyjne. siedemdziesiąt procent w przybliżeniu Gruzji to są góry, czyli jestem w swoim żywiole. Także do później. Ja idę, zwiedzam dalej. O, zobaczcie, jaki tu widok. W oddali tam widać już te wyższe góry. No, tamten kierunek to jest ten wysoki Kazbek. Oczywiście tu go jeszcze nie widać, ale w tamtym kierunku. Wczoraj byłem w rejonach małego Kazbeku. Także tak to wygląda. Fantastyczne małe domki na zboczu góry na obrzeżach Kutaisi.
Jestem gdzieś w górach. Nie wiem gdzie. Idziemy dalej. Wiecie co? Zapuściłem się w góry oczywiście. Szlakiem do wodospadu i powiem wam, że to jest niesamowite. W Polsce, w górach, wyruszając na jakiekolwiek szlaki, przynajmniej większość, to jest pełno turystów. Oczywiście są trasy, które znam, które są przepiękne i tych turystów jest mało. Ale tutaj idę już od ponad trzech kilometrów, już poza miastem, już górami, gdzieś szlakiem, nie wiem gdzie. O, ale jaszczurka. Ale jaka wielka. Wystraszyła mnie. E, ale wleciała, już wam nie pokażę jej, bo poleciała w krzaki. E, nie ma ani żywej duszy. Idę już ponad trzy kilometry i ani jednej osoby. Puściutko. Cisza, spokój. Tylko ślady i wysuszone odchody krowie. To też pokazuje, że tutaj w Gruzji krowy same, bez ludzi, zapuszczają się bardzo daleko w góry. Tak jak powiedziałem już wcześniej, że krowy są rano wypuszczane i one same wracają dopiero na noc. A tak chodzą sobie gdzie chcą, jak chcą i kiedy chcą.
Także tutaj można powiedzieć, że to są naprawdę prawdziwe, szczęśliwe krowy. Nikt im nie wyznacza sektorów, gdzie mogą przebywać. Chodzą sobie same, gdzie chcą. Ciekawe. Także ja idę dalej. Zobaczymy, czy kogoś tutaj na tym szlaku kogoś spotkam. O, tu jest rozgałęzienie jakieś. Yy, Satapia. Aha, ja idę właśnie do Satapii. Ja właśnie się wybieram do Satapii. Satapli. Przekręciłem. Więc muszę tu odbić w lewo. A tutaj mamy... Aha, tu jest i Gumati. Nie wiem, co to jeszcze jest. Trzeba będzie sprawdzić na mapie. No dobra, to idziemy na razie do Satapli. Także tak to wygląda. No dobra, to do później. A i kolejna ciekawostka. Dlaczego może jest tak mało ludzi? Podejrzewam, że Gruzini ogólnie mało chodzą po górach i raczej sporadycznie korzystają z turystyki pieszej takiej. E, Pokazuje to nawet, może inaczej, e, dowodzi na to fakt, że w Gruzji nie ma czegoś takiego jak nazwy szczytów. Tak jak w Europie, każdy szczyt, każda górka, każdy pagórek ma swoją nazwę. Tutaj w Gruzji nie. Tutaj pomimo tego, że jest tych gór dużo więcej, może to też jest z tym związane, ale żadne góry, żadne szczyty nie mają żadnych swoich nazw. A turystyka, która się dopiero rozwija, które szlaki zaczynają przygotowywać tu Gruzini, to bardziej pod turystów. Więc turystów jest tutaj zdecydowanie mniej, aczkolwiek Gruzja się w tym kierunku w ostatnim czasie, z tego co słyszałem, bardzo mocno rozwija. Taka ciekawostka. A stamtąd właśnie idę. Tam w oddali widać Kutaisi. No właśnie stamtąd cały czas idę. I jeszcze nie wiem jak daleko.
Wow, ale widok. Niesamowite. Tam widać właśnie Kutaisi, całe miasto. Przepięknie widać.
Okay, go.
Panorama piękna, yy, koło Kutaisi, yy, rezerwat przyrody objęty szczególną ochroną. Yy, mamy tutaj jaskinię yy, z pięknymi stalagtytami i pięknymi widokami, a tu jest taras widokowy pięknie na Kutaisi właśnie, na miasto. Także przecudowny widok. Gruzja, bardzo piękny kraj. Polecam go naprawdę zwiedzać, bo teren w siedemdziesięciu procentach jest tak naprawdę górzysty. To jest w moim żywiole. Także naprawdę jest pięknie. Jest super. Kolejne spotkanie z kolejnymi krówkami. Robisz, no.